Mistrzem Rzeczpospolitej Polskiej Polskiej Unii Boksu przez nokaut zostaje Kacper Meyna!
Kacper Meyna z nami po wygranej walce, zdecydowanie wygranej. Chłopie, nikt się tego nie spodziewał, tak szybko odprawiłeś starszego pana.
Trzeba było. Spodziewałem się, że ruszy w pierwszych dwóch rundach. No i ruszył i lewym sierpem go naruszyłem i wtedy resztę dokończyłem dalej.
Ale chłopie, skończyłeś robotę, a teraz to patrzymy kątem oka, że Kalinowski skończył też robotę szybko.
Też tak myślałem i skończył.
Komu kibicowałeś w tej walce wieczoru?
No Kalinowskiemu, bo wiedziałem, jak rozprawił się z Igorem Kubowskim, to wiedziałem, że robi to samo z Rzeźnikiem.
Kacper, nie unikniemy takich pytań, bo twoja forma wagi ciężkiej pokazuje taki roller coaster. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale musisz gdzieś ten swój sufit określić. Powiedz mi, z kim chcesz walczyć w następnej walce?
Z kim chcę walczyć, to zależy od Krystiana. Ja jestem, jak to się mówi, otwarty. To wszystko od Krystiana zależy. Krystian dobiera i ja potwierdzam i robimy robotę.
Ale powiedz mi, czy ty jesteś gotowy na takie pojedynki, powiedzmy, z Łukaszem Różańskim, z Tomaszem Adamkiem na powrót? Powiedz mi, czy ty w ogóle byś się widział w czymś takim?
No z Tomaszem Adamkiem dla mnie był zaszczyt i też bym chciał z Tomaszem Adamkiem zawalczyć.